Panie redaktorze, czy mieszkańcy Pułtuska chętnie dają datki na rzecz i kwestują na rzecz odbudowy zabytkowych grobów?
Chętnie, jak co roku chętnie, tak. Dzisiaj, no, w tej chwili to już mamy zmienianą puszkę, już była opróżniana niedawno, także tutaj trochę jest, ale już dosyć dużo uzbieraliśmy.
A to? Co to jest?
To są pocztówki, które wręczamy każdemu, kto da pieniążki. To są takie cegiełki pamięci z fotografiami z naszego cmentarza.
Czyli jako dowód, że płacił na rzecz odbudowy.
Że ktoś, tak, że ktoś ten datek swój przekazał.
Chętnie mieszkańcy i turyści dają na odbudowę nekropolii?
Jestem mile zaskoczony, ale bardzo chętnie. I już któraś to kolejna puszka jest uzbieranych pieniędzy. Stoimy 2 godziny, po nas przyjdą następni i jestem przekonany, że nadal w ciągu dzisiejszego dnia hojności nie zabraknie mieszkańcom Pułtuska i przyjezdnym gościom.
Zaczynamy.
To już jest ósma kwesta.
Ósmy raz, od 2004. Cmentarz miał wtedy równe 200 lat, dzisiaj ma 208. Jest jeszcze starszy, może dlatego jeszcze cenniejszy i może dlatego wymaga coraz większej troski z naszej strony. Myśmy osiągnęli już taki pierwszy etap, bardzo ważny etap, kiedy udało się nam zabezpieczyć te najbardziej niszczejące nagrobki. I czas mija i w naszym klimacie potrzeba znowu przeprowadzić konserwację taką podstawową, drobną, typu oczyszczenie z mchów, z porostów, tych, które już istnieją. A bardzo byśmy chcieli, żeby ubiegłoroczne pieniądze i te, które teraz zbierzemy, posłużyły też na jakąś dużą konserwację konkretnego nagrobka. Ja nie ukrywam, że mam swoich faworytów, ale to nie zależy ode mnie. Ja przypomnę, że wszystkie prace muszą być zatwierdzone i odebrane przez delegaturę w Ciechanowie Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. I tak też się dzieje. Na wiosnę mam nadzieję ruszyć z możliwie największymi pracami. No przecież nie dla siebie, nie dla nas, tylko dla tych, którzy tutaj będą za 200 lat przychodzić i będą mogli powiedzieć, jaki mamy zabytkowy cmentarz.
Panie doktorze, pułtuska nekropolia jest jedna z najstarszych w Polsce.
Na pewno na Mazowszu. Powązki oczywiście są starsze, natomiast tu w tym rejonie to jest bardzo stare miejsce. Nie mamy nagrobków z 1804 roku. Myśmy odnowili płytę przy bramie wejściowej. Najstarsze są z lat 30. XIX wieku, chociażby pułkownika Konopki z Powstania Listopadowego w murach kościelnych. Natomiast te najcenniejsze to są ziemiańskie z drugiej połowy XIX wieku. Duża część to są nagrobki marmurowe, sygnowane warsztatami kamieniarskimi z Warszawy, czyli dokładnie takie same jak na Powązkach. No to nie jest oczywiście, to nie są Powązki, bo to nie rzeźbiarze na specjalne zamówienie, ale bardzo dobre warsztaty kamieniarskie i jak na, że tak powiem, lokalną, taką mazowiecką architekturę cmentarną, to jest to bardzo ładna architektura. No i samo położenie cmentarza jest urokliwe, dlatego że każdy cmentarz, który jest na wzgórzu, no dużo zyskuje.
Panie doktorze, nie przy wszystkich grobach są tablice fundatorów. Między innymi widzieliśmy tablicę przy nagrobku pułkownika Aleksandra Konopki.
Myśmy się nad tym zastanawiali, czy takie tablice umieszczać. I doszliśmy do wniosku, że może to nie tędy droga, że ważne, żeby jak najwięcej zrobić na razie, a może kiedyś, kiedy będziemy komuś innemu przekazywać, to po prostu spróbujemy się rozliczyć z tego, ile tych nagrobków zostało poddanych renowacji, konserwacji. Ja mogę powiedzieć, że w tej chwili to już naliczyliśmy 80 kilka, przy czym gruntowną konserwatorską renowację w ciągu ostatnich 2 lat przeszły dwa duże nagrobki Konstancji Dębowskiej.
No to potem zrobisz odwrotnie, od góry na dół, wiesz.
To kosztowało ponad 30 tysięcy złotych. I taki mniejszy dużo to jest Zuzi z Żelskiej, taki mały aniołek urokliwy. Tamten w tamtym roku 11 tysięcy złotych kosztował. To są tego typu rząd kwot, no inaczej się tego nie da zrobić. I to zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest na wieczność, a na lat 50-70.
Czego można Państwu życzyć jako organizatorom?
Kilku rzeczy, jeżeli można <laughs> sobie pożyczyć, to kilku. Po pierwsze, bardzo byśmy chcieli, żebyśmy jeszcze mocniej uwrażliwili ludzi na to, że to jest nasza wspólna wartość, że to nie jest tak, że jak jest stary grób, to można z nim się zrobić co chce, a przede wszystkim, żeby tak nie stawiano starych wieńcy, takich, co to u mnie jest niepotrzebne, to postawię na tym, bo nic nie stoi. W ten sposób robi się krzywdę, dlatego że taki wieniec, taka stara doniczka jeszcze bardziej wciąga wilgoć, te, zwłaszcza nagrobki piaskowcowe, jeszcze szybciej niszczeją, więc jak już mamy stawiać, jak już chcemy, żeby było ładnie, to najlepiej nie stawiajmy nic, po prostu zmieśćmy liście i to będzie wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, wyleciał, wyleciał.
O!
No i teraz nie ma.
Szybciej, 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 szybciej. Dobra. Pięknie. Dzień dobry, dzień dobry.
Jest to.
Panie burmistrzu, która to już kwesta?
Jeżeli dobrze pamiętam, to ósma, ale może źle pamiętam. Dobrze, ósma.
Proszę powiedzieć, czy mieszkańcy chętnie dają pieniądze na rzecz odbudowy właśnie starych grobów?
No, my dzisiaj zaczynamy, natomiast no, z doświadczeń tych siedmiu pozostałych wynika, że jak najbardziej chętnie. Uważam, że jest to bardzo cenna akcja. No, zresztą w Pułtusku chyba przywiązani jesteśmy do...
Kto firmuje kwestę?
No, organizatorem kwestii jest Pułtuskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne, burmistrz Pułtuska. No i mamy również patronów medialnych, czyli wszystkie nasze lokalne gazety.
Dziękuję bardzo. Tak. I weź na prawo te dwa tutaj, co leżą. To są przygotowane do tego.
No nie. Aczkolwiek jest.
Babcia, dzień dobry. Dziękujemy bardzo, proszę. Proszę, karteczkę też.
No tak, karteczka jest
Tak, pewnie.
Mama tam poszła.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry. Dziękujemy bardzo. Proszę. Proszę, karteczkę też.
No tak, karteczka jest
Pewnie.